Jednym z ulubionych produktów Amerykanów jest masło orzechowe. Nie ukrywam, że ja też je bardzo lubię, a jako dodatek do ciast jest rewelacyjne. Dzisiaj przygotujemy tort czekoladowy z kremem na bazie masła orzechowego i zrobimy jeszcze do tego karmelizowane słone orzeszki. Ale zaczniemy od biszkoptu, bo od tego zawsze zaczynamy robienie tortu. Do miksera wlewam białka. Będę je ubijał, stopniowo dosypując cukier. Nie ubijam od razu na wysokich obrotach, bo nie chcę, żeby białko się napowietrzyło bardzo, bardzo mocno. Chcę, żeby miało taką bardziej gładką strukturę, a żeby było ubite. Białko mamy już bardzo ładnie ubite. Możecie zobaczyć, nie ma dużych pęcherzyków. I teraz dodajemy pozostałe składniki. Najpierw żółtka wymieszam z białkami. I teraz już możemy stopniowo dodawać nasze pozostałe składniki. Mąkę, mączkę ziemniaczaną. Ja sobie wszystko w sitku wymieszam. Kakao, proszek do pieczenia oraz sodę. Wszystkie składniki będę powoli przesiewał i mieszał. Nie mieszajmy energicznie, starajmy się tylko połączyć wszystkie składniki. I na końcu dodaję olej i kilka łyżek wody. Para z wody się wytworzy, będzie się unosiła. Ten biszkopt będzie bardziej wilgotny. Masa gotowa. Wylewam wszystko do formy. Biszkopt wstawiam do piekarnika. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni na trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. Możemy śmiało się zająć kolejnymi etapami naszego tortu. Będziemy potrzebowali poncz do nasączenia. Dodam cukier, wodę i dodam też cukier wanilinowy. Syrop na poncz już się nam ładnie zagotował. Odstawię go do wystudzenia. Na mocno rozgrzanej patelni najpierw skarmelizuję sam cukier. Kolor jest naprawdę piękny, złoty.
Ja z tego karmelu ugotuję syrop. Zobaczcie, jaki się zrobił ładny. Już teraz temperatura na patelni się wyrównała. Do syropu, do karmelu bardziej, wlałem wrzątek, gorącą wodę. Pomimo tego, że była gorąca, też bardzo mocno pryskała, także starajcie się robić to naprawdę bardzo ostrożnie. Ostatni moment karmelizowania zrobimy w piekarniku. Orzeszki wyleję na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Rozgarniemy je ładnie. Biszkopt się już na pewno upiekł. Wyciągnę go i odstawię do wystudzenia. Dosłownie na dziesięć do piętnastu minut. Został nam do zrobienia jeszcze tylko krem. Pamiętajmy o tym, żeby masło wyciągnąć dużo, dużo wcześniej z lodówki. Ono musi być miękkie, żeby się nam ładnie utarło. Od razu dodam cukier puder. Niech masło z cukrem się uciera. Myślę, że już nasze orzechy są gotowe. Odstawię do wystudzenia. Zobaczcie, masło już jest takie ładne, białe, bardzo ładnie napowietrzone. Delikatnie wymieszam już od razu masło orzechowe i będziemy dodawać do naszego kremu. Możemy to zrobić pod mikserem, ale ja już wymieszam ręcznie. Biszkopt już prawie wystygł. Biszkopt dzielę na trzy równe części. Zobaczcie, jakie ma piękne pory. To właśnie spowodowała woda. Nasz syrop, który gotowaliśmy, już ładnie przestygł. Dodam odrobinę alkoholu. Biszkopt już jest troszeczkę wilgotny, ale delikatnie go nakropię, żeby dłużej zachowywał taką wilgoć i będzie na pewno dużo smaczniejszy. Jeszcze przemieszam krem. Staramy się na brzegach szprycować takie ładne jopki i w środku już mogę Teraz dam kolejną warstwę biszkoptu. Przycisnę, ale nie za mocno. Nie możemy popsuć dekoracji, którą już mamy na boku. Kolejny biszkopt nakropię. I robię dokładnie to samo, co robiłem przed chwilą. Ostatnia warstwa biszkoptu. Nakrapiamy. Na samym środku wycisnę resztę kremu. Rozsmaruję łyżeczką, bo w tym miejscu będziemy układać orzeszki. Orzechy się nam pięknie skarmelizowały. Mają piękny złoty kolor. Będę układał na torcie. I nasz tort Manhattan już jest gotowy. Jest tam troszeczkę kalorii, ale czasami możemy sobie na to pozwolić. A orzeszki karmelizowane, które nam zostały, na pewno znikną bardzo szybko. Smacznego!